Cześć, witaj w kolejnym filmie na moim kanale. Ja nazywam się Dominika, jestem dietetykiem klinicznym i specjalizuję się w gospodarce hormonalnej kobiet. Uczę kobiety, jak żyć w zgodzie z cyklem, jak dbać o płodność oraz zachodzić w ciążę. W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o tym, od czego zacząć regulowanie hormonów, dlatego nie przedłużając, zaczynam. Czy te objawy wydają Ci się znajome? Brak miesiączki, nieregularne cykle, brak owulacji, skąpe miesiączki, bardzo obfite krwawienia, bolesne miesiączki, objawy PMS, plamienia w trakcie cyklu, trudności z zajściem w ciąży, trudności z redukcją masy ciała, trądzik hormonalny, spadki energii w trakcie dnia czy senność po posiłkach? Jeśli tak, to jesteś w dobrym miejscu, bo właśnie dziś porozmawiamy sobie o tym, od czego zacząć regulowanie hormonów, bo to wszystko, co wspomniałam przed chwilką, może być symptomem braku równowagi hormonalnej. I właśnie mówiąc o regulowaniu hormonów, czas powiedzieć sobie, co to w ogóle znaczy wyregulowane hormony. To wysoki poziom energii w trakcie dnia, wypoczęcie po nocy, brak zjazdów energii po posiłkach, regularny cykl menstruacyjny wraz z regularną owulacją, bezbolesne miesiączki, brak objawów PMS, brak trudności z utrzymaniem prawidłowej masy ciała, piękna skóra, lśniące włosy, to po prostu dobrostan Twojego organizmu i Twoje dobre samopoczucie. I często wydaje nam się, że do regulowania hormonów potrzebujemy spektakularnych metod, drogich badań czy też drogich leków, a prawda jest zupełnie inna, że Twoja równowaga hormonalna to suma małych kroków wykonywanych każdego dnia. Pamiętaj o tym, że Twoje hormony chcą być w równowadze, ale potrzebują do tego odpowiedniego środowiska. I mówiąc o tym, przejdźmy do 7 kroków, które powinnaś wykonać, jeśli chcesz wyregulować hormony. Punkt pierwszy to obserwacja swojego organizmu i obserwacja cyklu menstruacyjnego, bo dopiero w momencie, kiedy zaczniesz zauważać niepokojące Cię objawy, możesz zacząć dalszą diagnostykę i postępowanie, które będzie miało na celu wyprowadzenie tych objawów. Co może być niepokojące? Chociażby spadki energii w trakcie dnia, senność po posiłkach, brak regeneracji po całej nocy snu, wybudzanie w nocy, trudności z redukcją masy ciała, wypadanie włosów, problemy z cerą. To mogą być objawy świadczące o tym, że Twój organizm nie pracuje tak jak należy i Twoje hormony nie są w równowadze. Jeśli chodzi o śledzenie cyklu menstruacyjnego, to więcej na ten temat mówiłam w filmie o tym, jak rozumieć cykl menstruacyjny i z tego filmu dowiesz się też, na jakie objawy warto zwracać uwagę i co jest normą w zdrowym cyklu menstruacyjnym, a co tą normą nie jest. Ale numer 1, najważniejsze, od czego powinnaś zacząć, to przede wszystkim obserwować swój organizm. Punkt drugi to sprawdzanie pracy tarczycy, dlatego że słaba praca tego gruczołu jest najczęstszą przyczyną zaburzeń cyklu menstruacyjnego u kobiet. Objawy świadczące o tym, że tarczyca pracuje na bardzo wolnych obrotach, to chociażby problemy z koncentracją, mgła mózgowa, wypadanie włosów, rozregulowany cykl menstruacyjny, niskie libido, problemy z redukcją masy ciała. Badając tarczycę, pamiętaj o tym, żeby przede wszystkim zbadać całą trójkę tarczycową, nie tylko TSH, który nawet nie jest hormonem tarczycy, tylko hormonem przysadki, który pobudza do pracy tarczycę, ale również trójjodotyroninę, czyli FT3 i tyroksynę FT4, a także przeciwciała przeciwko komórkom tarczycy, anty-TPO czy anty-TG. I wracając jeszcze na chwilę do całej trójki tarczycowej, czyli TSH, FT3 i FT4, pamiętaj o tym, że dla kobiety w wieku reprodukcyjnym te normy będą trochę inne niż norma referencyjna. Dla kobiety w wieku reprodukcyjnym warto, żeby TSH było w takich widełkach od 0,8 do 2,5.
Natomiast stricte hormony tarczycy, czyli FT3 i FT4, były na poziomie co najmniej 50% normy referencyjnej i w górę. W wieku reprodukcyjnym ta tarczyca jeszcze powinna pracować na wysokich obrotach, ten metabolizm powinien być bardzo wydajny, dlatego też oczekujemy, że te wyniki będą właśnie chociażby jeśli chodzi o hormony tarczycy powyżej połowy normy referencyjnej, bo to będzie świadczyło o tym, że ta tarczyca właśnie pracuje bardzo wydajnie. To, na co warto zwrócić uwagę, to przede wszystkim Twoje objawy, o których wspomniałam wcześniej, objawy, które mogą świadczyć o tym, że tarczyca nie pracuje tak jak należy, oraz wykonanie podstawowych badań, takich jak TSH, FT3 i FT4. Warto również te badania uzupełnić o anty-TPO, anty-TG i jeśli jest taka potrzeba, to udać się z nimi do endokrynologa i wykonać również badanie USG tarczycy. Punkt trzeci to utrzymywanie stabilnego poziomu cukru we krwi. Insulina wraz z kortyzolem stoją na czele hierarchii hormonów i jeśli jakieś zaburzenia na tle tych hormonów przetrwania się pojawiają, to będzie oddziaływało to na dalsze stopnie tej hierarchii hormonalnej, w tym hormony płciowe. Receptory na insulinę znajdują się w całym organizmie, w tym też na jajnikach. Wysoki poziom insuliny może skutkować podniesionym poziomem LH, a zbyt wysoki poziom LH może zaburzyć komunikację między podwzgórzem, podprzysadką a jajnikami. Zaburzona komunikacja może skutkować nieprawidłowym dojrzewaniem i uwalnianiem komórek jajowych, co w dużym skrócie oznacza, że wysoki poziom insuliny będzie hamował owulację. Więc jeśli chcesz przywrócić równowagę hormonalną, chcesz mieć regularną owulację, to dbaj o stabilny poziom cukru we krwi. A tutaj z pomocą przyjdzie Ci przede wszystkim aktywność fizyczna, odpowiednia dieta, czy też wysypianie się. Punkt czwarty, chyba ulubiony na mojej liście, to dieta. Nie ma drogi na skróty, żaden suplement nie zastąpi Ci bogato odżywczej diety. Pamiętaj, że jesteś tym, co jesz i paliwo, jakie wlewasz do swojego organizmu, do swojego Porsche, będzie napędzało Twój organizm właśnie w takim stopniu, w jakim przykułaś do tego uwagę. Jeśli Twoja dieta jest dobrze zbilansowana pod kątem ilości energii, ale też jakości składników odżywczych, to Twoje hormony dostają najlepsze paliwo. Jedzenie to nie tylko ilość dostarczanej energii w postaci kalorii, ale również makroskładniki, witaminy i minerały konieczne do prawidłowego funkcjonowania organizmu, w tym też produkcji hormonów. Kilka najważniejszych punktów, na które warto zwrócić uwagę w kontekście regulowania hormonów i tego, od czego zacząć, jeśli chcesz, żeby te hormony działały w równowadze. Przede wszystkim bilans kaloryczny. Dlatego, że skrajnie niskokaloryczne diety to ogromny wróg hormonów, to zaburzenie poczucia bezpieczeństwa przez nasz organizm, a jeśli organizm nie czuje się bezpiecznie, to pierwsze, co zostanie wyłączone, to właśnie funkcje reprodukcyjne. Najbardziej optymalnym bilansem kalorycznym dla hormonów jest zerowy bilans kaloryczny, czyli równowartość całkowitej przemiany materii. Jeśli planujesz redukcję, to uwzględnij redukcję na poziomie minus 10-15% w stosunku do wartości całkowitego zapotrzebowania energetycznego, bo jeśli właśnie ten ujemny bilans kaloryczny będzie zbyt długi albo będzie zbyt długo się przeciągał, to może to poskutkować zaburzeniami cyklu menstruacyjnego, a już w takich zaawansowanych przypadkach, no to zanikiem miesiączki. Kolejny punkt, na który warto, żebyś zwróciła uwagę w kontekście diety, regulującej hormony, to dostateczna ilość białka. I jest to makroskładnik bardzo niedoszacowywany przez kobiety. Zazwyczaj kobiety jedzą po prostu tego białka zbyt mało, bo boją się, że urosną im mięśnie, że od razu zrobią się wielkie, ale to zupełnie tak nie działa. Pamiętaj, że białko to znacznie więcej niż tylko możliwość budowania masy mięśniowej, ale to też funkcje odpornościowe, to również funkcje enzymatyczne, to również hormony, dlatego że hormony chociażby tarczycy potrzebują białka do prawidłowej produkcji. To również prawidłowe zarządzanie gospodarką żelazową, bo ferrytyna, czyli białko magazynujące żelazo, jest właśnie białkiem, dlatego im więcej tego białka będziesz dostarczać, tym łatwiej będzie Ci chociażby wyregulować poziom ferrytyny. Moja taka bardzo uniwersalna rada to pilnowanie spożycia białka na poziomie co najmniej 80-100 gram dziennie. Oczywiście spożycie tego makroskładnika będzie rosło, jeśli chociażby jesteś bardzo aktywnie fizyczną osobą. Kolejny punkt to spożycie tłuszczu. I wiem, to też makroskładnik, którego kobiety się bardzo często boją i ciągle w naszych głowach funkcjonuje takie określenie, że jesteś tym, co jesz, więc skoro będę jadła tłuszcz, to będę tłusta. Absolutnie to tak nie działa. Nie tyjemy od poszczególnych makroskładników, ale od ilości spożytych kalorii. A nam tłuszcz jest potrzebny do prawidłowego funkcjonowania gospodarki hormonalnej. Pamiętaj o tym, że hormony płciowe są hormonami steroidowymi, czyli hormonami tłuszczowymi, które właśnie do produkcji potrzebują tłuszczu, a szczególnie cholesterolu, bo to cholesterol jest prekursorem hormonów płciowych, także zupełnie nie bój się tłuszczu w swojej diecie. Pilnuj, żeby tłuszcz pokrywał co najmniej 35% dziennego zapotrzebowania na energię. Korzystaj z takich źródeł jak oliwa z oliwek, olej z wiesiołka, olej z awokado, olej lniany, awokado, orzechy, peski, nasiona, tłuste ryby, jaja, masło, masło klarowane. Są to produkty, które w Twojej diecie powinny stale gościć. Są to też produkty nisko przetworzone i właśnie to jest też kolejny punkt, o który powinny zadbać, czyli o stopień przetworzenia produktów. W kontekście hormonów nie liczy się tylko ilość energii, jak już wspomniałam, ale również to, z jakich źródeł pochodzą. Korzystaj z produktów, które przeszły jak najkrótszy proces technologiczny, czyli takie produkty jak mięso, jaja, ryby, warzywa, owoce, pestki, nasiona, orzechy, oleje. To są produkty, które powinny stanowić bazę Twojej diety prohormonalnej, bazę produktów, które będą regulowały hormony. Oczywiście w zdrowej diecie, która ma mocne podstawy i jest nisko przetworzona, znajduje się też miejsce na produkty rekreacyjne, czyli czy to słodycze, pizzę, cokolwiek innego lubisz, ale jeśli to jest dodatek do Twojego żywienia, a nie jego podstawa. Pamiętaj, że jesteś tym, co jesz pod kątem tego, jakiej jakości paliwo wlewasz do swojego organizmu. To, na co również warto, żebyś zwróciła uwagę, to to, żeby ta dieta była urozmaicona, bo organizm lubi korzystać z różnych źródeł składników odżywczych, więc nawet jeśli coś jest zdrowe, ale codziennie jesz to samo przez 10 lat, no to już takie zdrowe przestaje być. Zarówno Twoje hormony, jak i chociażby mikrobiom jelitowy lubią różnorodność, więc korzystaj z różnych produktów, różnych warzyw, różnych owoców, pestek, nasion. Różnorodna dieta to dobrze skomponowana dieta. No i właśnie, jeszcze jedna rzecz w kontekście diety to Produkty wysoko przetworzone. Już tutaj Ci przed chwilą wspomniałam, że te produkty powinny być produktami rekreacyjnymi, czyli raz na jakiś czas pojawiającymi się w Twojej diecie. Wysoka ilość cukru, produkty wysoko przetworzone, fast foody mogą być w Twojej diecie, natomiast jeśli nie jest to bazą tego, jak jesz fundamentem, jeśli jest to 20% tego, co spożywasz w trakcie tygodnia, to jest to zupełnie w porządku dla Twojej spokojnej głowy, dla podtrzymywania relacji międzyludzkich, natomiast nie powinno to stanowić podstawy, jeśli chcesz regulować swoje hormony, jeśli chcesz się dobrze czuć i mieć wysoki poziom energii w trakcie dnia. Punkt piąty zaraz po diecie to sen i można śmiało powiedzieć, że sen jest fundamentem równowagi hormonalnej. Rytm okołodobowy to nasz najważniejszy zegar biologiczny sterujący pracą całego organizmu, więc jeśli jakieś tutaj zaburzenia pojawiają się na tym tle, to będzie to skutkowało również brakiem chociażby równowagi hormonalnej hormonów płciowych i w tym też rozregulowaniu cyklu menstruacyjnego. Nie da się wyspać na zapas, nie da się zastąpić snu jakimkolwiek suplementem, dlatego jeśli będziesz lekceważyć sen, jeśli będziesz lekceważyć sen dobry jakościowo, bo nie tylko jeśli chodzi o długość, ale też o jakość tego snu, to będzie to wpływało na Twoje samopoczucie w trakcie dnia, utrzymanie prawidłowej masy ciała, czy też cykl menstruacyjny. Na co warto zwrócić uwagę i jak spać dobrze? Przede wszystkim zwróć uwagę na to, czy każdego dnia kładziesz się i budzisz mniej więcej o podobnych porach. Optymalne godziny na pójście spać to między 22 a 23. Zjedz kolację na około 2 godziny przed pójściem spać, żeby już organizm zdążył wstępnie ją strawić i w nocy mógł się regenerować, a nie trawić. Kolejna rzecz, ostatnią kawę wypij do godziny 15, żeby kofeina zdążyła się zmetabolizować i nie wpływała na ilość wydzielanej melatoniny. Dodatkowo bardzo ważna rzecz, to na około godzinę przed pójściem spać, a nawet i wcześniej, jeśli potrafisz, zrezygnuj z używania urządzeń takich jak telefony, telewizory, tablety, które emitują światło niebieskie, a duża dostępność światła niebieskiego będzie dawała sygnał do Twojego mózgu, że jest środek dnia, a więc zahamuje wydzielanie melatoniny, co może sprawić, że nawet jak będziesz spać 9 godzin, po prostu będziesz budziła się niewypoczęta, będziesz się w nocy wybudzać, czy będziesz miała trudności z zejściem spać. Zwróć uwagę na te kilka punktów, o których powiedziałam, żeby zadbać o lepszą jakość swojego snu i przygotuj też środowisko, w którym śpisz, chociażby wietrząc pomieszczenie, w którym śpisz przed pójściem spać, zaciemniając je całkowicie, usuwając z niego telewizory, telefony, żeby właśnie nic nie zaburzało Twojego snu. Zadbaj o te kilka kroków, bo pamiętaj o tym, że sen jest fundamentem równowagi hormonalnej, a wydzielana podczas snu melatonina jest bardzo silnym antyoksydantem, działa ochronnie na pęcherzyki jajnikowe, więc im lepszy sen, im więcej melatoniny, tym lepsza jakościowa owulacja i więcej progesteronu. Punkt szósty na mojej liście regulującej hormony to zarządzanie stresem. I tak, naprawdę może być tak, że jeśli Twój poziom kortyzolu jest bardzo wysoki, to możesz nie mieć miesiączki, możesz nie mieć owulacji, albo ta owulacja może być słabej jakości, co może się wiązać chociażby z niskim poziomem progesteronu.
Dlatego, że insulina wraz z kortyzolem są na samym dole u podstawy hierarchii hormonalnej, są to hormony przetrwania, więc jeśli jakieś zaburzenia na tym teście pojawią, chociaż masz wysoki poziom kortyzolu, to może to skutkować zaburzeniami cyklu menstruacyjnego i zaburzeniami wydzielania hormonów płciowych. Pamiętaj też o tym, że stresem dla organizmu jest nie tylko ten stres emocjonalny związany właśnie z jakąś silnie stresującą sytuacją rodzinną, ale może być na przykład też wynikiem niskokalorycznej diety, zaburzeniami rytmu okołodobowego, czyli związane z tym, że kiepsko śpisz albo mało śpisz. Stres może być też wynikiem przetrenowania, choroby autoimmunologicznej w rzucie. Pamiętaj, że stresorem jest nie tylko ten stres emocjonalny, ale dużo innych czynników. Jeśli masz problem z wysokim kortyzolem, środowisko jest niesprzyjające, masz deadline'y w pracy, dużo na głowie, albo po prostu wszystkim się stresujesz, to zadbaj o to, żeby jak najlepiej zarządzać tym stresem. Oczywiście nie powiem Ci, nie stresuj się, bo w dzisiejszych czasach jest to niemożliwe, natomiast zrób to, co możesz, żeby lepiej radzić sobie z tym stresem. Wprowadź metody oddechowe, medytację, jogę, gorące kąpiele, wyciszaj się, wyłączaj się od social mediów. Bardzo proste rzeczy, które możesz zrobić, a które wpłyną w dużym stopniu na właśnie zarządzanie stresem, to zadbanie o rytm okołodobowy, czyli pójście spać o stałych porach między 22 a 23, wyłączanie urządzeń elektrycznych przed pójściem spać, co najmniej godzinę przed położeniem się do łóżka. Ekspozycja na światło dzienne w trakcie dnia, co najmniej 30 minut spędzaj na świetle dziennym, nawet jeśli nie jest to słoneczny dzień, chodzi po prostu o dostępność światła dziennego do soczewki, więc wychodź każdego dnia na przynajmniej 15, a nawet 30 minut, żeby regulować ten rytm okołodobowy. Zadbaj o odpowiednią kaloryczność diety, o odpowiednią ilość makroskładników, witamin i minerałów, bo pamiętaj, że niedożywienie również będzie stresorem. Zadbaj o umiarkowaną aktywność fizyczną, ale bez przesady, bo przetrenowanie również będzie stresorem dla organizmu. Pamiętaj, że im więcej stresu, tym mniej hormonów płciowych, tym mniej progesteronu, czyli hormonu, o który nam chodzi, który robi nam dobrze, dlatego że progesteron i kortyzol mają ten sam prekursor, więc im więcej kortyzolu, hormonu stresu, tym mniej progesteronu. I ostatni punkt na mojej liście to ruch, aktywność fizyczna, ale wszystko z głową, dlatego że nadmierna aktywność fizyczna, przetrenowanie, a szczególnie przetrenowanie połączone ze zbyt niską podażą kalorii w trakcie dnia może skutkować chociażby nawet zanikiem miesiączki. Aktywność jest ważna, ruch jest ważny, ale tutaj wszystko zależy od tego, ile. Jeśli trenujesz codziennie na czczo, to są bardzo intensywne treningi, trenujesz 7 razy w tygodniu, a dodatkowo jeszcze jesteś na dużym ujemnym bilansie kalorycznym, to na pewno nie pomoże Ci to wyregulować hormonów, wręcz przeciwnie, będzie to dodatkowym stresorem dla Twojego organizmu. A pamiętaj, że w sytuacji stresowej, jeśli poczucie bezpieczeństwa przez Twój organizm jest zaburzone, to w pierwszej kolejności zostaną wyłączone funkcje reprodukcyjne, czyli wszystko, co związane z cyklem menstruacyjnym. Pamiętaj o umiarkowanej aktywności fizycznej, ale nie o przetrenowaniu. Ruszaj się jak najwięcej. Pamiętaj też o diecie w tym samym momencie. Jeśli trenujesz bardzo intensywnie, to pamiętaj o tym, żeby zaspokajać potrzeby swojego organizmu na energię w postaci kalorii z pożywienia. Dodatkowo zadbaj o tą spontaniczną aktywność fizyczną w trakcie dnia, nie tylko tą związaną z treningiem, nie tylko tą związaną z tym, że jedziesz na siłownię, ale też zadbaj o ruch, który wykonujesz w trakcie całego dnia, na przykład jeśli chodzi o spacery, które są bardzo niedocenianą formą aktywności, a robią bardzo dużo dobrego dla organizmu i staraj się, żeby spacerować jak najwięcej, a już szczególnie na zewnątrz, nie tylko na bieżni w zamkniętym pomieszczeniu, ale właśnie na świetle dziennym, bo nie dość, że będziesz dbała o tą właśnie aktywność w trakcie dnia, to dodatkowo dostępność światła dziennego będzie regulowała Twój rytm okołodobowy. Powiedziałam Ci dziś o 7 punktach, które mogą stanowić punkt wyjścia do regulowania hormonów i jeśli czujesz, że Twoje hormony nie są w równowadze, to śmiało zacznij od tych punktów, o których dzisiaj powiedziałam, a Twoje hormony Ci za to podziękują. Pamiętaj, że równowaga hormonalna to jest suma małych kroków, mikrorutyn, które robisz każdego dnia, bo pamiętaj o tym, że przecież kropla drąży skałę i możesz te tutaj kroki, o których wspomniałam, wprowadzić już teraz i Twój organizm na 100% Ci podziękuje. Jeśli takie treści hormonalne Ci się podobają, to pamiętaj o tym, żeby zasubskrybować ten kanał i być na bieżąco z kolejnymi filmami. Ja dziękuję Ci za oglądanie. Jeśli taki film Ci się podobał, to koniecznie zostaw łapkę w górę, a my widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Do zobaczenia, cześć!